Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj chomiki, chomiki, chomiki. Łączenie po polsku. Au. Dobra, ładuje się coś. Jakieś słowa chomicze, których nie rozumiem, bo są chomicze zresztą. Ojeju, jakie dwa fajne chomiki małe. No, nowa gierka na tym kanale, bo tam wyskoczyło mi taka cena, bo to jest wersja demo, by przetestować. Co? Dobra, drugi prezent. Chomik? Nie, śrubka, pieniądze. Nie. A, to nie jakieś kurczaczki. Ja nie mogę ciągle jakieś... Gdzie ja jestem? Czym ja jestem? Znaleźć chomika mam? Tak? A. Mhm. To jest nowa gierka, więc nie wiem jeszcze zbytnio, o co tutaj chodzi. Chomik. Ojeju. Czy mogę się ruszać jako chomik? Mogę. O, o, o. O, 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 o. Co ja mu robię, biedny chomik. Nie wiem pewnie gdzie iść. No. U, toaleta. I tutaj idzie? A co, jest jeszcze dużo innych pokoi. Gdzie chomik? Dawaj, nie, ja go powoli prowadzę. Nie. Co ty robisz? Ty żyjesz, chomiku. Nie baw się tak. Mogę go na ścianę dać. O, da się niżej i wyżej. Ej, to będzie zadanie dla chomika. Przebiegnięcie całego domu. No nie. Cały dom dla chomika to jest dotąd. Co?
Taki mały mięśniak. Tylko szybko biegnie. Pewnie to jest niepoważne. Czekaj, czy on idzie za moim wzro- wzrokiem moim? Nie, siedzi sobie. To jakim cudem zostawiam tutaj? On tutaj jest. To jest teleport chomika. Chomikasek. Dobra, dawaj mu. Co ty robisz, chomiku? Pchaj to dalej. Ojej, to jest zjeżdżalnia. Ojej, że to walnie. Dawaj. Ale to jest fajne, że ja stawiam, jak gdzie on ma chodzić i on się tak normalnie. Ja go robię z koniem. W sensie z chomikiem. Normalnie jak jakieś pieczątki to jest. Ja go tresuję, widzowie. Ja go mówię, kręć się w kółko. Czekaj, to kółko jego się zepsuło. Mogę cię umyć? Nie, wracaj. Fajna gierka nawet. Yy, polecam. Mm. Nie gadaj, że nie mogę go ubrać. Dobra. Ja nie mogę. Tragedia. Dobra, idziemy do gry. Czemu ten chomik ma czapkę? Wydałem dziesięć tysięcy za czapkę dla chomika. To jest tak dużo. Dawaj. Tutaj jest pusty teren, a nie bierzemy go. Czekaj, a na przykład mogę tam? Nie, tutaj się nie da go postawić. Ale on słodki jest, ten chomik. Dawaj, trenuj. Czekaj, możesz się teleportować. Tak jak robisz, że dałem tutaj. Gdzieś teraz się teleportnął. Jest tutaj pięć sekund. A jak dam na sam koniec domu, to on nagle jest tutaj. O. Ojej, gdzie jest woda?
Ja nie wiem, gdzie się je. Nie no, w kuchni. Ja go męczę. Wymęczam go na śmierć. Jedz sobie. I już. Czekaj, chodź. Ja chcę ci napić, ale nie ma picia. Jesteśmy za biedni na picie. Co ty chcesz? Ja teraz szukam kompletnie po obrazku. Czekaj, chodź tutaj. Tutaj nie ma tego. Ja nie wiem, co ty chcesz. Wejdź do łóżka jak spać, spać masz. O, zasuwa jak flash teraz nagle. Ja znajdę to, co ty chcesz. Bo ja chcę ci tą wodę dać, ty dziadzie mały. Co to ma być? Czemu wody nie ma? Co ty robisz? Pokaż to jeszcze raz. Do góry. Do sypialni. Dawaj. Dobranoc, chomiku. Pa.